Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na nowy filmik, a będzie on o zakupach, ale troszkę inny niż zwykle, bo zrobiłam zakupy, no może pokażę Wam je całe, ale chcę się skupić na rzeczach, które kupuję zawsze, po prostu jak jestem zawsze, to są akurat dzisiaj zakupy z Rossmanna, z Biedronki i z Lidla. I chcę Wam pokazać, które po prostu jak jestem w tych sklepach, które zawsze, zawsze biorę i mogę polecić z czystym sumieniem. No i właśnie pokażę Wam też dosyć szczegółowo, co je Adaś, czyli mój syn, który ma no prawie 1,5 roku w tym miesiącu będzie miał rok i 5 miesięcy, więc powiedzmy, że co je moje półtoraroczne dziecko. No i zaczynając, to może zaczniemy od Lidla, chyba mam najwięcej rzeczy. Jak jestem w Lidlu, zawsze biorę ajwar łagodny, ten z Grill and Fun i już Wam o nim mówiłam i naprawdę powiem Wam, ja w ogóle lubię takie warzywne pasty i przetestowałam naprawdę ajwarów, to chyba, no nie wiem, ale z 5 na pewno i ten jest mój ulubiony. Ostatnio sobie kupiłam ten z taki z potrawki, podrawki, jakiś z cebulką, myślałam, że może być coś innego, ale jednak ten jest najlepszy. Właśnie wzięłam akurat teraz dwa, bo był w promocji, chyba za, normalnie kosztuje 5 zł, a był jakoś za 3,50 chyba, ale wzięłam, bo ja i tak jak jestem w Lidlu, to go zawsze biorę, także stwierdziłam, że no i tak go prędzej czy później wezmę, więc może sobie stać, a jak cena okazyjna, no to czemu nie. I ja go sobie smaruję na kanapkę, wiecie, samego, nic więcej, i też jest przez to właśnie mało kaloryczny, bo ma tylko w 100 ml chyba 90 kalorii, w 100 gramach 90 kalorii, no a jak jest sama kanapka tym posmarowana, to jest dla mnie wystarczająco dobre, także to naprawdę polecam i chyba mi się to nie zmieni, bo już jem tak, nie wiem, z 2 lata, z 1,5 roku i cały czas się tego trzymam. Następną rzeczą jest pianka z tego Cien, czy tam Cien Baby, przepraszam, Kids, nie Baby. No i ona jest, są 4 warianty, bananowo, przepraszam, 5 właśnie, dzisiaj jak byłam w Rossmannie, dzisiaj jak byłam w Lidlu, to zobaczyłam pierwszy raz nową wersję gumę balonową, a oprócz tego jest jeszcze właśnie ta malina, sensitive, taki bym powiedziała morski zapach, bananowa i cola. I my tego używamy jako żel pod prysznic dla nas, dla mnie i dla mojego męża. To jest w ogóle dla, też można dzieci od pierwszego roku, ale ono kosztuje 6 zł w Lidlu za 300 ml, a ma fajny skład, także wiecie, no, żelu w takiej cenie do ciała. Ciężko spotkać z fajnym składem za 6 zł, także my go po prostu stosujemy dla siebie. I stosowaliśmy ten i jeszcze Sensitive, bo jakoś stwierdziliśmy, że cola albo guma balonowa, albo banan jakoś tak nam się mało kojarzą ze świeżością, także po prostu sobie zmieniamy albo ten, albo ten. I też zawsze jak jestem, po prostu zawsze go biorę, bo za tą cenę żelu z dobrym składem w tej pojemności, no to raczej ciężko znaleźć innego. Ostatnie moje odkrycie to jest z Lidla pomidor czekoladowy. Wiecie, on jest taki ciemniejszy. Tak pysznego pomidora. No może jak jest szczyt sezonu letniego i pomidor malinowy, to ma taki smak, bo jest tak dobry. Powiem Wam, ja uwielbiam pomidory, a właśnie ubolewam strasznie w zimę, bo te pomidory są dla mnie nie dość, że nie wiem, ja czuję w nich chemię, są w ogóle twarde te skóry, jakieś takie mało, mało mają smaku w sobie, a ten jest przepyszny. No, nawet ten nie kosztował tak jakoś strasznie dużo, chyba jakaś promocja to była chyba 9 zł, ale odkryli go moi rodzice jakieś 2 miesiące temu, 3 i od tego czasu też zawsze go jemy, bo jest po prostu naprawdę, no, warto więcej zapłacić, bo jest tak dobry, że tamte w ogóle inne pomidory się nie umywają do niego. Tu mam dla mojego męża kabanosy Starczyńskiego. Dwie paczki wzięłam. I one są, no nie mają jakiegoś super idealnego składu, ale też nie są tragiczne. A fajne jest to pomysłowe opakowanie. Tutaj na ten, wiecie, takie zamknięcie strunowe, bo ja kupowałam, wiecie, ja tak naprawdę nie wiem takich kabanosów i kupowałam mężowi te też Starczyńskiego, ale takie bez tego zamknięcia. I on, ja mówię, czemu ty potem, bo tak chciał zawsze kabanosy, a potem ich nie jadł. Ja mówię, czemu ty nie jesz tych kabanosów? A on mówi, że bo jak poleżą w lodówce z 2 dni, to się to wysychają. Ja mówię, a co ty gadasz, że wymyślasz? I spróbowałam i faktycznie, ale wiecie co, to chyba przez tą lodówkę No Frost, bo moi rodzice mają jeszcze starą lodówkę, która nie ma tego No Frosta i u nich się nic takiego nie dzieje. No można było oczywiście przełożyć do jakiegoś pudełeczka innego. Też tam czasami kupuję właśnie normalnie i przekładam do jakiegoś pojemniczka, a właśnie ostatnimi czasy mąż mówi, żebym mu kupowała te, bo fajne opakowanie i może sobie je na przykład wziąć do pracy czasami, jak ma ochotę na kabanosy. Także polecam te w tym opakowaniu. W sumie myślę, że chyba jedna rzecz z Biedronki, taka, którą też zawsze kupuję. I to jest sałatka bulgur z sosem pomidorowo-paprykowym, zielonymi oliwkami i hummus klasyczny. Są dwie wersje, jest jeszcze z humusem paprykowym, chyba suszone pomidory i fasola. Na pewno jest właśnie fasola, a powiem Wam ja, jak prawie wszystko lubię, to nie przepadam za fasolami.
Dlatego zawsze sobie biorę te i to jest dla mnie fajne rozwiązanie, jak chcę sobie zjeść coś wieczorem, wiecie, zawsze sobie mówię, a zjem sobie coś takiego lekkiego, warzywa na patelnię czy coś, a jak już Adaś pójdzie spać i ja klapnę, to nie chcę mi się już wstawać i nic robić, nawet wiecie, no to nie jest jakieś duże, duże do roboty, ale po prostu mi się, jak mam dzień, że mi się po prostu nie chce nic, a jestem głodna, to sięgam po tego coś, to nie ma jakoś super mało kalorii, bo to chyba jakoś, nie będę dokładnie liczyć, ale jakoś około 400 kalorii ma, także nie jest to mało, ale jak jestem głodna i wiem, że będę chciała to zjeść, to sobie tak troszkę, wiecie, nie jem tego na przykład 2 godziny przed snem, tylko tak, nie wiem, z 4, żeby tak dobrze się to zdążyło przetrawić, ale właśnie na głód, jak nie chce nam się nic robić, to myślę, że to jest smaczne i zdrowe rozwiązanie. A, tu mam kolę, kola zawsze musi być, mój mąż kocha kolę. No bo ja też lubię, wiadomo, ja tak sobie zawsze staram się, raczej przez cały dzień piję wodę i herbaty, czasami kawę, ale jak mam ochotę, to pozwalam sobie tak przeważnie do obiadu mam ochotę sobie zapić czymś słodkim, to tak jedną szklankę dziennie jakiegoś słodkiego napoju mi się zachce. Nie mówię, często jest to nawet kola, że mam na nią ochotę, także no, kola musi być, jak przyjdą goście, wiadomo, chyba kolę większość osób lubi. No i teraz ostatnio, jeśli chodzi o soki, to kupuję te NFC, czyli nie z koncentratu. I teraz wzięłam dwa, bo były akurat, jak się weźmie dwa, to drugi minus 40%. Tu jest jabłko marchewka, a tu jest jabłko czarna porzeczka. No i po pierwsze, wiecie, są lepszej jakości niż te inne tańsze soki 100%. No a też Wam powiem, właśnie ostatnio to o tym pomyślałam, że fajnie, bo nie marnuje się aż tak dużo, nie zużywa się aż tak dużo tego plastiku, bo wiecie, tu jest ten karton i w środku jest ten worek, no wiadomo, że ten worek też jest plastikowy, no ale no już na to nic nie poradzę, ale na pewno jest to mniej, ten jeden worek na 3 litry soku, jest to mniej tego plastiku niż jakbyśmy kupili trzy butelki plastikowe po litrze. No, także właśnie ostatnio się przerzuciliśmy na takie soki. No a teraz Wam podam takie pewniaki, które zawsze kupuję dla Adasia. No i tutaj akurat większość jest z Rossmanna. Nasz Adaś, jak go odstawiłam od piersi w wieku roku, to w ogóle nie chciał się przestawić na picie mleka z butelki. No a jak wiemy, takie małe dziecko jeszcze potrzebuje dosyć takich produktów mlecznych. Także mój pan doktor, a właściwie Adasia, powiedział, żeby dawać mu 3 posiłki mleczne dziennie. Proponował na śniadanie, na kolację kaszkę, no i na jakiś podwieczorek albo drugie śniadanie jogurt. Także ja kupuję mu kaszkę Baby Dream. No trochę tam mi się roztargało opakowanie, ale są dwa smaki. Kupiłam właśnie dwa, ale jeden zostawiłam u rodziców, żeby nie wozić. Truskawkowo-malinowa i waniliowa jest jeszcze. I ja miałam różne przygody, bo Adaś tam miał trochę na coś alergię i próbowaliśmy z takim mlekiem aptecznym, to musiałam kupować inne, bo te są, wiecie, tylko żeby dodać wodę. Ale właśnie zaczynałam od nich, potem tam były trochę tych kombinacji, ale teraz jak już stwierdziliśmy, że chyba nie musi, jednak nie jest uczulony na tą laktozę. No ale w każdym bądź razie, jak czytałam składy takich kaszek, no wiecie, nie mówię o bio jakichś tam super drogich kaszkach, bo staram, tak jak pewnie zauważyliście, jeżeli oglądacie moje filmiki, że lubię rzeczy z dobrym składem, ale nie jakieś super drogie. No także te składy mają w porządku, nie mają na przykład właśnie oleju palmowego, co w większości kaszkach się spotyka. Także taka kaszka i u nas to jest śniadanie i kolacja. Tak jak mówiłam, jeden jogurt dziennie, to też kupuję te z Baby Dream. Teraz akurat kupiłam pudding z kaszy manny z wapniem. Przez to, że on na śniadanie, na kolację je kaszę mannę, to raczej staram się wybierać. Tam są jeszcze jeden pudding chyba z kaszy mannej i jest taki budyń czekoladowy i jogurty truskawkowe. I najczęściej biorę mu te jogurty truskawkowe, ale akurat teraz nie było, no więc musiałam mu wziąć te, ale zamienię, biorę, żeby w kółko nie jadł tego samego. No i tutaj jest skład całkiem, całkiem, no jedynie co jest skrobia modyfikowana, ale porównywałam z innymi takimi jogurtami typu te Jogolino i w ogóle, także wszędzie jest skrobia modyfikowana, także myślę, że no, tej skrobi mu się nic nie stanie. Na obiad mu daję, wiecie, albo czasami to, co myjemy, albo jak robię mu specjalne zupki, w jednym filmiku też mówiłam, jak dostajemy królika od naszego sąsiada, a jak kupuję gotowy, czasami warto mieć takie gotowce. Teraz właśnie akurat w Lidlu kupiłam z Lupilu i znalazłam, że były trzy smaki tych 250, czyli największych. Tu jest warzywa z ryżem, delikatną wołowiną, warzywa z makaronem spaghetti i indykiem i makaron z szynką, marchewką i w pomidorach, jakoś tak gdzieś napisane. No, ale one wychodzą naprawdę, powiem Wam, jak dzisiaj to zobaczyłam, jak się weźmie trzy, to jeden taki słoiczek wychodzi 3,33, jakoś tak, także no super cena, bo na promocji najtaniej w Rossmannie te z Baby Dream, właśnie ja kupuję albo te, albo Baby Dream, bo wychodzą najekonomiczniej, to najtaniej idzie dorwać za 4 zł, także no super cena. I jeszcze nam został jeden posiłek i przeważnie są to Parówki. Teraz kupiłam piratki. No i albo te piratki właśnie z Lidla, albo głodniaki z Biedronki też mają dobry skład. Albo jeszcze pokazywałam Wam Tarczyński naturalnie takie parówki, bo jest dużo parówek o fajnym składzie, na przykład z Lidla, z tych Pikok Pure, ale one są pakowane, że wiecie, tak 6 parówek w jedno opakowanie. No wiecie, tutaj piszę, że spożyć w ciągu 48 godzin, jak się otworzy to hermetyczne opakowanie. No wiecie, myślę, że jakbyś tam, nie wiem, z 3 dni będzie otwarte, to się nic nie stanie. No ale jednak Adaś, ile, wiecie, no takie duże, to by ja tydzień, może codziennie mieć ochotę na parówkę, no to jak się otworzy, by musiał nawet tydzień by leżało otwarte takie opakowanie, także no takich nie biorę, bo po prostu wolę takie, które właśnie mają przedzielone opakowanie na pół i po prostu, wiecie, tak szybko się nie psuje ten produkt. No i teraz też mu kupiłam taki batonik, to akurat pierwszy raz. Bio z Lupilu. Takie dwa smaki. I tu jest jeden gruszka i banan, banan, jabłko, aronia. Tych akurat nigdy nie jadł, jadł te z Hipa, to mu bardzo smakowały, a te były 1-2 zł, także super, bo te z Hipa chyba 3,20 kosztuje jedna sztuka, także jest różnica. A no i nie powiedziałam, do tej, także przeważnie właśnie kaszkę na śniadanie, kolację, potem wiadomo obiad, jogurt, a na ten jeden posiłek to raczej to nie nazwałabym posiłkiem, taki batonik, to wiecie, jeszcze taka dodatkowa przekąska, ale tak mówiłam, tą parówkę i przeważnie tą parówkę je z chlebkiem z awokado i właśnie się kapłam, że nie kupiłam awokado. Ale dobra, no to się posmaruję mu masłem, jak będę następnym razem w sklepie, to mu dokupię. No, a czasami jeszcze, wiecie, przegryzie jakiegoś banana. No banan to można uznać za jeden jakiś tam podwieczorek, no bo to jest dosyć sycące, ale takie, wiecie, jak czasami jakieś biszkopty czy chrupki, czy taki batonik, to ja tego nie uznaję za posiłek, tylko taką przegryzkę. No i jeszcze zostaje picie. Ja mu kupuję zawsze, ale to zawsze, to jest Baby Dream, soczki, herbatki. To jest akurat herbatka koperkowa. Tutaj taki bardziej soczek taki przecierowy, jabłko, marchewka, brzoskwinia, on jest taki gęstszy. I tu taki jabłko z czerwonymi owocami. I ich jest chyba 8 rodzajów, Adaś lubi wszystkie, oprócz jednego, taka jest marchewka, to jest, wiecie, taka typowo marchewka, jak są te soczki z Marwitu, to że ta marchewka nie jest słodka, tylko taka prawdziwa marchew, taka, można powiedzieć, taka troszeczkę, wiecie, cierpka, no to tylko tego nie lubi. A tak to kupuję mu zawsze.
Ja je rozcieńczam, daję 1/3 soku i 2/3 wody. No on sobie tak zawsze pije i lubi te soczki. I one, powiem Wam, wychodzą najfajniej, nawet jak są inne promocje w Rossmannie, to one i tak wychodzą najbardziej ekonomicznie. Także zawsze, ale to zawsze kupujemy te soczki. No i by to było jedzenie Adasia. Pokażę Wam jeszcze, co kupiłam na nawet nie całe te zakupy, bo już część pochowałam. Zbliża się Dzień Kobiet i przyjdą do mnie dwie kuzynki i moja szwagierka. Także kupiłam nam, nie mogłam się powstrzymać temu kolorowi, piękne różowe Somersby i to jest Sparkling Rose, także jestem bardzo ciekawa, to jakaś nowość, także kupiłam każdy po jednym. Uczcimy sobie Dzień Kobiet. Płyn do naczyń z Frosza. Ja kupuję różne, ale akurat raczej staram się, wiecie, wybierać takie bardziej eko. No i akurat teraz to ten był w promocji. Adasiowi kupiłam płyn do kąpieli. W filmiku, w którym mówię o pielęgnacji Adasia, pokazywałam taki z Baby Dream z pompką, jak najbardziej jest super. On jest fajny, bo to jest, wiecie, żel, że można sobie tak nim myć ręce, ale ostatnio używałam go przez dłuższy czas i mi się trochę znudził, także wzięłam teraz taki z Hipa, już go kiedyś miałam i on jest fajny, bo wiecie co, on tak zmiękcza fajnie wodę. Moja szwagierka raz kąpała u nas swoją córkę i użyła tego, to mówi, kurde, jak to fajnie zmiękcza wodę. I powiem Wam, nie zwracałam na to uwagi, ale potem właśnie nad tym się tak zastanowiłam, tak dotknęłam wodę, a potem po tym dodaniu naprawdę taka woda jest fajna, miękka, zmiękczona, no i nadaje niebieski kolor, także wiecie, dla dzieci dodatkowa frajda. Znaczy myślę, że Adaś jeszcze mu to lotto, <laughs> czy jaki ma kolor woda, ale starsze dzieciaki może zainteresować i też była na promocji w Rossmannie jakoś 22 zł, także jak za litr płynu to myślę, że super, super cena. Kupiłam dwa dezodoranty z Alterry z Rossmanna i tak, mój mąż sobie go chwali cały rok, także mu go kupuję, a ja jak jest taki okres zimowy, no teraz zimowy, powiedzmy jesienno-zimowy, to spoko, ale już u mnie na takie cieplejsze miesiące, ale na jakieś wyjście typu tańce i w ogóle to broń Boże, ale jak jest taki właśnie lekki sezon, gdzie się, znaczy ja nie mam jakiegoś problemu z potliwością, no ale wiecie, jednak człowiek wiadomo, jak jest ciepło, no to się trochę poci. Także u mnie używam go w sezonach takich właśnie chłodniejszych, ale jak są już takie cieplejsze sezony, już go właśnie próbowałam, to nie zdał u mnie egzaminu, także na razie jeszcze może być na ten sezon.
Tu jakieś herbaty kupiłam, chciałam ja jakąś taką ziołową, bo mi się skończyła. Wzięłam taką sypaną z jakiegoś Biofixu, morwę białą. Herbatę owocową z Lloyda, żurawina z imbirem. Taka trochę właśnie ala zimowy smak mi się kojarzy. Przez ten imbir wzięłam, bo nie skończyła mi się owocowa, jakby przyjść do jakichś gości i mieli ochotę na owocową herbatę. I ostatnia rzecz, właśnie byłam dzisiaj w Lidlu, było takie stoisko z maseczkami, tak jakby wystawione tak na Dzień Kobiet i zobaczyłam tą czarną maskę z Pilatenu. Takie coś kosztowało 2,50. Wzięłam dwie sztuki dla mnie i dla mojej mamy. I o tej masce chyba dużo osób już słyszało, a mi się przede wszystkim kojarzy z Karoliną Myśliwiec, jak ona ją zawsze chwali, że jest taka no konkretna do zadań specjalnych. Także no nie miałam okazji jeszcze testować, także z chęcią ją przetestuję. Dobra, bo jak zwykle widzę, że już nawijam, nawijam, miały być tylko pewniaki, a się oczywiście trochę rozgadałam. Także dzięki bardzo za oglądanie, do następnego filmiku, pa!